Siema, witajcie ponownie. Dzisiaj odkryjemy sekret tych małych, żółtych ziarenek, bez których żaden grill nie mógłby się odbyć, a żaden hot dog nigdy nie smakowałby tak, jak powinien. Mówimy tutaj o gorczycy i spróbujemy zrobić z niej musztardę. Okazuje się, że prawdopodobnie wcale nie jest to takie trudne, jak mogłoby się wydawać. Sam jeszcze tego nigdy nie robiłem, dlatego postanowiłem, że spróbujemy dzisiaj zrobić trzy rodzaje musztardy. Zrobimy sobie klasyczną sarepską musztardę, do tego mamy taką wersję amerykańską z troszeczkę łagodniejszą, z dodatkiem miodu i zrobimy taką fajną, pełnoziarnistą francuską musztardę. Sam jestem bardzo ciekaw, jak to wszystko wyjdzie, dlatego chyba nie ma za bardzo co zwlekać, tylko zabieramy się do roboty. Zaczniemy sobie od małego przeglądu składników. <laughs> Najważniejsza będzie oczywiście gorczyca. Mamy ją tutaj w całości w ziarnie, gorczyca biała. Można też używać dodatku gorczycy brązowej albo gorczycy czarnej, natomiast ja tego na razie nie robiłem, bo chciałem polecieć taką klasyką. Posłużę się też zwykłą zmieloną gorczycą. Ja kupiłem gotową mieloną, natomiast możecie dokładnie to samo uzyskać albo rozdrabniając ją w takim moździerzu, albo w młynku do przypraw. Do tego do amerykańskiej musztardy będziemy też potrzebowali kurkumy, papryki. Przyda się nam też szklaneczka piwa, nie tylko do picia, miód i bardzo ważny składnik, czyli ocet. Dodamy też troszeczkę soli, natomiast to już będziemy przy poszczególnych przypadkach omawiać co i jak. No co, próbujemy. Cała procedura wytworzenia musztardy z ziarn gorczycy wydaje się być całkiem prosta. Generalnie chodzi o to, żeby rozkruszyć te nasiona, z których przy udziale wody wytrąca się olejek gorczycowy i zawarte w tym olejku związki są właśnie odpowiedzialne za charakterystyczny, ostry smak i zapach. Te olejki są dość nietrwałe, są lotne, bardzo łatwo tracą swoje właściwości przy obróbce termicznej. Dlatego jeżeli chcemy uzyskać musztardę o łagodniejszym smaku, po prostu wystarczy tą musztardę troszeczkę zagotować. Wystarczy dosłownie kilka minut i praktycznie traci większość swojej mocy. Dodatkowo te związki są również lotne, więc musztarda pozostawiona sama sobie przez kilka dni, a nawet czasami godzin, po prostu zwyczajnie straci na swojej mocy, ale można temu zapobiec, dodając odrobinę octu. Okazuje się, że kwas octowy bardzo dobrze blokuje tą reakcję.
Rozpoczniemy od musztardy klasycznej. Użyjemy 50 g nasion w całości, które delikatnie rozgnieciemy w moździerzu, oraz 50 g całkowicie sproszkowanej gorczycy.
Do naszej mieszanki wlewamy około 150 ml jasnego piwa. Dodajemy 2 łyżeczki soli oraz 2 łyżeczki miodu. Wszystko razem mieszamy i odstawiamy na 10 minut. Po 10 minutach dodajemy do naszej mieszaniny 2 łyżki octu, mieszamy, przekładamy do słoika i zostawiamy na 12 godzin. Nasza musztarda może się wydawać bardzo luźna, natomiast przez noc napęcznieje i zdecydowanie zmieni swoją gęstość. Druga część eksperymentu to musztarda amerykańska. W tym wypadku posługujemy się całkowicie zmielonymi, sproszkowanymi nasionami gorczycy. Dodajemy około 120 ml wody do 60 g tegoż proszku. Do tego dodajemy około 40 ml octu. Czas na dodatki smakowe. Dodajemy jedną łyżeczkę soli, około 3/4 łyżeczki kurkumy, taką samą ilość słodkiej papryki w proszku. Teraz czas na miód, dajemy go aż 2 łyżki, ponieważ w tym wypadku zdecydowanie chcemy podkreślić słodki smak musztardy. Całość zagotowywujemy i na delikatnym ogniu trzymamy dokładnie 8 minut. Gdyby podczas gotowania musztarda za bardzo zgęstniała, można jak najbardziej dodać odrobinę wody. Po tych 8 minutach przekładamy ją do słoika i zostawiamy również na 12 godzin. Czas na musztardę pełnoziarnistą francuską. W tym wypadku posłużymy się jedynie ziarnami w całości. Wsypujemy ich około 75 gramów. Dodajemy 40 ml octu, 40 ml wody i odstawiamy do napęcznienia na również 12 godzin.
W tym miejscu warto również wspomnieć, że musztarda jest dość zdrowym produktem, zwłaszcza taka wytworzona w domu bez pomocy żadnych konserwantów czy polepszaczy smaku. Olejek gorczycowy, który jest zawarty w musztardzie, ma działanie, które wspomagają pracę żołądka, pobudzają trawienie oraz nawet wykazują działania przeciwzapalne, dlatego śmiało jedzmy.
Minęło około 12 godzin, o tyle o ile nasza amerykańska oraz klasyczna musztarda są już gotowe do jedzenia, to nad francuską musimy jeszcze troszeczkę popracować. Odbieramy około 1/4 namoczonych ziaren do moździerza, delikatnie je zgniatamy. Zapomniałem Wam wspomnieć o jednym składniku naszej musztardy francuskiej, a mianowicie łyżeczce chrzanu, którą dodajemy właśnie w tym momencie. Następnie dodajemy 2 łyżeczki soli, wszystko razem mieszamy, przekładamy do słoiczka i jest gotowe do jedzenia.
No i dobrze, mamy to. No i co? Czas na testy. Do wytestowania naszych musztardek użyjemy tego, co najlepsze, czyli pieczona kiełbaska. Dobra, lecimy. Zaczynamy od klasycznej. Fajna, zbalansowana. Czuć ostrość. Bardzo dobre. Na drugi rzut mamy naszą pełnoziarnistą. Ta jest zdecydowanie bardziej octowa. Jest nieco łagodniejsza. Podejrzewam, że przez to, że większość ziaren nadal jest nieskruszonych. Ale mimo wszystko, jako dodatek do kiełbaski, bardzo fajnie też pasuje. Nawet jak jest taka kwaśniejsza. No i teraz mamy naszą ostatnią, czyli tą, w której pokładam największe nadzieje. Tą amerykańską z dodatkiem miodu, kurkumy, papryki. Patrzymy, co się dzieje. No. Tak. To jest to, moi mili. Każda z nich jest troszeczkę inna. Wszystkie są dobre. Ale moje serce skradła zdecydowanie ta. Spróbujcie sami i dajcie znać, która najbardziej Wam smakowała.
Jeszcze kilka słów na temat przechowywania naszej musztardy. Taką musztardę nie trzeba jej w ogóle pasteryzować, nie trzeba jej zamykać na gorąco, po prostu pakujemy do słoika tak jak jest i spokojnie podobno może posiedzieć w lodówce pół roku do nawet roku czasu i nic się jej nie stanie, także śmiało.
Dzięki za oglądanie. Jak dla mnie eksperyment jak najbardziej się udał. Mam nadzieję, że i Wy spróbujecie swoich sił w domowej musztardzie. Pamiętajcie, że jeżeli podoba się Wam to, co robię, żeby kliknąć przycisk subskrybuj, który jest tutaj na dole, oraz zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem. Dzięki, do zobaczenia.